Patrzcie, w zeszłym roku, czyli tydzień temu, to było za pół ceny tego, co jest teraz, bo była promocja. I kto kupił sobie wtedy na przykład 10 sztuk, no to ma zapas i nie musi kupować, przy następnej promocji sobie kupi. Ale znowu idziecie dalej. I jak chcecie zrobić na przykład jeszcze poprawki Sylwestra, teraz w weekend, to znowu macie za pół ceny, tylko że inne. No i znowu możecie imprezować za pół ceny. Chipsów ogólnie ja osobiście jem bardzo mało, ale jak jest jakaś impreza, to czemu nie? Piszcie w komentarzu, co o tym myślicie, że jak jest promocja, to kupować 10 albo więcej sztuk na zapas, szczególnie jak jest data ważności jakaś taka. Gdzie tu jest data ważności? No. O, jest. Do lutego 25, no to powiedzmy te 10 sztuk, jak jakieś imprezy po drodze będą, się zużyje. Polacy w Niemczech.